Staną przed sobą dwa zespoły wielkiej klasy. Czekamy na pierwszy gwizdek. Na ustach kibiców jedno pytanie. Kto wygra? Anfield, stadion Liverpoolu, będzie dziś areną zmagań, które rozpoczną się już za chwilę. Chyba wszyscy nie możemy się doczekać rozpoczęcia meczu. Witamy Państwa, Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Zapraszamy serdecznie do wspólnego oglądania meczu w ramach rozgrywek Premier League. Liverpool zmierzy się z Tottenhamem.
Jakże byłoby wspaniale, gdybyśmy dziś obejrzeli otwarty pojedynek. Nie jakieś piłkarskie szachy, tylko szaloną ucztę, którą kibice będą wspominać z rozrzewnieniem i smakiem.
Spójrzmy teraz. Dzisiejszy skład Liverpoolu. Alisson Becker między słupkami. W defensywie Trent Alexander-Arnold wystąpi razem z Andy Robertsonem na bokach. Luis Diaz oraz Mohamed Salah zagrają na bokach pomocy. Drużyna zagra formacją z jednym napastnikiem z przodu. Głęboko posyła teraz piłkę w szesnastkę. Mogło być groźnie, ale wybija piłkę po tej wrzutce. Pora na wyjściowy skład Kogutów. Komfortowo zatrzymuje ten strzał. Maddison przy piłce. No, piękna, ważna interwencja. Liverpool oddaje piłkę rywalom. Zdecydował się na akcję indywidualną. Uwaga, to może dać prowadzenie. I bramkarz wybił piłkę. Nie ma niebezpieczeństwa.
No, Tomku, tutaj naprawdę pachniało bramką, która dałaby im prowadzenie, ale ta interwencja bramkarska, palce lizać.
Pewnie trzeba będzie znów interweniować, bo rywale naciskają. Heung-min Son. Strata Tottenhamu teraz. Dominik Szoboszlai.
Bissouma. Son przy piłce. Alisson przy piłce. Andy Robertson. On to potrafi się zastawić. Rywale nie mogą zabrać mu piłki. Endo. Dobrze teraz pod bramką rywali. Jak to zakończą? Ale strata piłki oznacza, że niepotrzebnie robiliśmy sobie nadzieję. Sarr. Sarr przy piłce. Może im dać prowadzenie. Tak, proszę Państwa, gol! Tym trafieniem melduje się w protokole sędziowskim. Mamy otwarcie wyniku meczu.
Ależ to była bomba. W ten strzał z pewnością włożono tyle siły, ile tylko się da. Piłka prawie przedziurawiła siatkę.
Liverpool przegrywa, ale ma dużo czasu, by mecz zakończył się inaczej. Endo. Trent Alexander-Arnold. Piłkę dostaje Dominik Szoboszlai. Atak The Reds. Przesuwają się pod bramkę. Sędzia gwizdże na korzyść Liverpoolu. Będzie rzut wolny. Jest tylko ostrzeżenie, a więc jeszcze tym razem mu się upiekło.
To prawda, ale każdy taki kolejny faul skończy się już kartką. Co do tego nie ma żadnych złudzeń.
Przy piłce Cody Gakpo. Znakomicie teraz udaremniona próba dośrodkowania. O to właśnie chodzi w grze w obronie. No i mamy rzut wolny dla Liverpoolu.
Spokojna interwencja, zagrożenie oddalone. Pewnie się czuje z piłką, odważnie prowadzi atak. Robertson dostaje teraz piłkę. I teraz McAllister. No i po zagrożeniu, dobry odbiór. Poradził sobie, minął z wodem. Co za blok! Brawo! Piłka teraz u Salaha. Z powrotem do Salaha. Teraz Gakpo. Układało się to nieźle, ale tym razem obrońcy byli czujni. Mogą teraz ruszyć z kontrą. Dejan Kulusevski. Łatwo teraz odjeżdża obrońcy. I uwaga, wykłada piłkę w szesnastce. Poprzeczka, nie ma gola, piłka w grze. Nie patyczkuje się teraz, wybija piłkę. Arbiter kończy pierwsze 45 minut meczu rozgrywanego na Anfield. Muszę powiedzieć, że jak na razie był to występ bez zarzutu.
Naprawdę godny podziwu występ, który realnie wpłynął na wynik. Jeśli uda się podtrzymać formę, to zapowiada się ekscytująca druga połowa.
I gramy. Liverpool z pewnością nie powiedział jeszcze w tym spotkaniu ostatniego słowa. Spodziewam się szarży z ich strony. Nie rezygnują z doprowadzenia do remisu, to jasne, ale szanują piłkę, rozważnie konstruują akcję. I teraz McAllister. Teraz podanie do Robertsona. Jak rozprowadzi ten atak? Koledzy sygnalizują swe pozycje. Cóż za rozczarowanie. Akcja zapowiadała się naprawdę ciekawie, ale strata piłki przekreśliła wszystko. Maddison. Podanie do Romero. Sarr. Piłka do Richarlisona. Richarlison teraz. No i po ataku zagrożenie minęło. Oho, teraz jest niezła okazja do kontry.
Próba dośrodkowania w szesnastkę. Sędzia się nie waha i gwiżdże po tym zagraniu. Rzut karny. I będzie zmiana w Liverpoolu. Czy wykorzysta tę szansę na wyrównanie? Dobrze, bramkarz wyczuł wykonawcę, broni.
Ależ teraz kibice reagują na ten korner. Pragną z całego serca, aby przyniósł im wyrównującą bramkę.
Teraz Diogo Jota. Uderzenie z przewrotki. Co za strzał, co za pomysł. A jednak minimalnie niecelnie.
Wszyscy chyba żałujemy, że to nie leciało w bramkę, bo piłka z pewnością zatrzepotałaby w siatce.
James Maddison. Richarlison. Bissouma. Są coraz bliżej przeciwległej bramki. Tu może być groźnie. Dogodna sytuacja, ale chyba się pogubił i w efekcie wznowienie od bramki. Robertson. Gakpo ma piłkę. Dominik Szoboszlai. Dobry teraz atak na piłkę. Cody Gakpo. Szukają wyrównującego trafienia, ale bez zbędnych nerwów. Spokojnie rozgrywają piłkę.
Will the owner of the blue car registration BG04DOM please return to your vehicle?
Bardzo ładne dogranie. Uwaga, może teraz wypieszczona piłka nad głowami obrońców.
Your lights are on.
Wydawało się, że będzie groźnie, ale sędzia odgwizduje spalonego.
Słuszna reakcja na linii, spalony oczywisty, choć nie zabrakło tutaj dużo. Szkoda, bo ładnie się rozwijała ta akcja i gdyby to wyjście na pozycję nastąpiło trochę później, to mogłoby coś z tego być. Ale pomysł dobry, to na pewno.
Richarlison. Kulusevski przy piłce. I akcja teraz w drugą stronę.
Liverpool znów ruszył do ataku. Może w końcówce, niesieni dopingiem fanatycznych kibiców, zdołają odrobić straty.
Kulusevski przy piłce. Dobrze radzi sobie Lo Celso. Jest gol! Tak, teraz odskakują na dobre.
No to jeszcze raz spójrzmy, jak to wszystko wyglądało. Dobre wycofanie, skuteczne wykończenie, naprawdę składna akcja. Ale popatrzmy też, jaki to był sprytny i zaskakujący strzał. Zazwyczaj trudno wcisnąć piłkę przy bliższym słupku, a tym razem się udało.
Goal for Tottenham Hotspur, number 18, Giovanni Lo Celso.
2-0. Gramy dalej. Mo Salah. Konaté. Obie drużyny mają przed sobą ostatnie 10 minut. Van Dijk ma teraz piłkę. Centra Van Dijk'a. I pewnie to teraz wyjaśniają. Przekroczone przepisy i oczywiście rzut wolny. Aż się prosi, żeby go wykorzystać. Awizowana jest pojedyncza zmiana. W zespole na pewno przydadzą się nowe siły. A i blisko było z tego rzutu wolnego.
Z perspektywy stanowiska komentatorskiego wydawało się, że będzie gol. Szkoda.
Do końca zostało już tylko 5 minut. Przerwał atak rywali. Teraz Salah z piłką na połowie rywala. Andy Robertson. I to tyle z tej akcji. Rodzi się kontra. Jak to spróbują rozegrać?
Pewna interwencja w obronie. Mo Salah. Thiago. Ryan Gravenberch. I teraz kibice chcieliby strzału. Obiecująco się to rozwijało, ale zabrakło mu boiska. Zacznie bramkarz. Nowy zawodnik już gotowy do gry. Czy wpłynie na wynik meczu? Koniec tego spotkania. To jest porażka Liverpoolu.
Zdecydowana porażka dzisiaj, Tomku, nawet nie jedną bramką, a dwiema. Najlepiej pokazuje, ile jeszcze pracy przed tą drużyną. Dziś przeciwny zespół był lepszy, bardziej wybiegany, groźniejszy, a na pewno skuteczniejszy. Piłkarscy bogowie najwyraźniej to docenili.
Jest dziś w dobrej formie. Przyjemnie się to oglądało.
Było widać, że jest dziś w dobrej dyspozycji, pomaga zespołowi i wspólnie sięgają po wygraną.